Dzisiejszy wstęp będzie A S M R. Dobra, wstęp zrobiony, możemy bawić się w odcinek. Siema misiaki, z tej strony Kushinka. Jesteśmy w kolejnym fantastycznym odcinku z kushinkowych perypetii na ratunek sto dwanaście, a tak naprawdę nie, ta seria nie ma nazwy, dlatego liczę na nią przez was w komentarzach. Dajcie znać, jaką byście nazwę chcieli. Coś wybiorę na pewno, także czekam samowitym wsparciem i z niesamowitym uśmiechem. Proszę, piszcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje. Lecimy z filmikiem. Joy!
W marcu dwa tysiące szesnastego roku
O kurde, dwa szesnaście, no. To były czasy. Tak, to były czasy przed pandemią. Mm, chodziło się bez maseczek. Ludzie byli szczęśliwi, uśmiechnięci. Znaczy, to jest dziwne. A, straszne.
siedemnastoletni Tomek Brzękowski pokłócił się ze swoją dziewczyną Olgą. Powodem kłótni było pomyłkowe przesłanie przez Tomka es em es-a przeznaczonego dla innej dziewczyny.
To się źle skończy, prawda? Prawda?
Śmiertelnie obrażona Olga nie chciała go widzieć. Tomek przyszedł jedynie wyjaśnić całe zamieszanie. Otworzyła mu matka dziewczyny.
Co? Znowu się pokłóciliście? Olga przyszła
Y, tak, to moja wina. Wysłałem mi es em es-a, że wolę inną. Przepraszam, nie chcę z nią być. To są kwiaty dla pani i dla pani córki. Do widzenia, papa. Tak się powinna ta historia skończyć.
do domu cała roztrzęsiona.
Kto się lubi, ten się czubi, jeju, no.
To bardzo wrażliwa dziewczyna. Jeśli nie traktujesz jej poważnie, to proszę cię, lepiej będzie, jak jej o tym powiesz.
Dobrze, okej.
Muszę iść do pracy. E, Olga jest u siebie.
Dobrze.
Jak ciulnął te kwiaty i zadowolony na ten, na to, git, papa.
Czekała mnie długa i nudna rozmowa z Olgą. Kochałem ją, ale miałem już po dziurki w nosie tych jej ciągłych podejrzeń. Wszędzie węszyła zdradę. Tak naprawdę w ogóle nie miałem ochoty na tą rozmowę.
No po co do niej przylazłeś? Trzeba było zrywać przez es em es-a. <laughs> Wiem, że to jest głupi żart i tak się nie robi, ale byłoby śmiesznie, nie? Jakby on po prostu, nie wiem, z nią pogadał, pośmiał się i potem powiedział, no sorry, jednak z nami koniec. iks de.
Puk, puk, Olga. To ja, twój ulubiony łobuz.
Puk, puk, Olga, to ja, twój ulubiony łobuz. Wcale nie przyszedłem spuścić w pierdolu. Wcale.
Jak śpi, poczułem, że naprawdę ją kocham. Była taka słodka.
O, śpi jak słodko. Aj, słodziutko.
Chciałem wtedy, żeby przestała się już na mnie gniewać. Ale wkrótce miało się okazać, że to będzie najgorszy dzień mojego życia. Olga, co jest z tobą? Hej. Co jest?
Mi. Tum, tum, tum.
Ej, wstawaj, co ty robisz? Co to jest?
Jezu, jaki ona ma sztuczny makijaż, ała. Ja pierniczę, to lepszy ja robię na Halloween zawsze. Tu wam pokażę kilka zdjęć z poprzednich lat, co robiłam. Ale ona ma bardzo brzydki ten makijaż, jest taki no mega dziwny, bo oczy mam... Ja wiem, że to miał być niby, będzie ten efekt tak zwanej śmierci, ale bez sensu. Strasznie jest mocny i widać tutaj każdą drobinkę, jak chodzi o puder. I to jest strasznie źle zrobione. Nie powinna mieć tak mocnego makijażu ta aktorka. Tak, czepiamy się teraz aktorki. Strasznie mocny jest ten makijaż, bardzo mi się nie podoba. dwa na dziesięć. I strasznie dziwnie wyglądają te oczy.
Z ręki Olgi wypadła jakaś buteleczka. Kiedy
Hmm, pomyślmy. Powstała buteleczka. Wygląda na takie, taką butelkę ketonal, bo średnio ketonal ma ile? trzydzieści tabletek? czterdzieści? Nie wiem. O, bo, czekaj, nie idę sprawdzić, czekaj, jest, mam. E, ketonal ma trzydzieści tabletek średnio, więc e, myślę, że mogła połknąć trzydzieści tabletek.
jakaś buteleczka. Kiedy ją podniosłem, okazało się, że to puste opakowanie po lekach. Nie wiedziałem, ile ona tego wzięła.
Łyknęła całe opakowanie, już wiemy. Ding, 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 dziękuję. Wygrałam system.
Od razu przyszło mi do głowy, że przeze mnie chciała się zabić. Boże święty, ja ją zabiłem! Nie, muszę, muszę zadzwonić po jakąś karetkę, coś nie wiem, jaki to był numer, jaki to był
I serio pytasz, jaki tam był numer?
numer. Eee, sto dwanaście, dobra.
I czołóweczka! sto dwanaście. Halo, halo, dzień dobry, tutaj dyspozytor numer siedem. Czy mogę pomóc? <laughs> Jestem przestraszna, ja pierdolę, zginę. Widzowie mnie zabiją po prostu. dwanaście na pogotowie, albo dziewięć dziewięć siedem byłoby szybciej, bo nie wiem, czy wiecie, ale dziewięć dziewięć siedem łączy bezpośrednio was z najbliższym, yy, z najbliższym pogotowiem, a sto dwanaście jest ogólnym na przykład w województwie danym, więc na przykład jeżeli chodzi o województwo, to to jest yy, trochę dalej na przykład niż wy mieszkacie, bo Mogą przysłać wam karetkę z waszego najbliższego szpitala, jak zadzwonicie na dziewięć dziewięć siedem, a jak na sto dwanaście to bodajże z wojewódzkiego jedzie bezpośrednio do was. Takie, taka ciekawostka, bo to mało osób wie, że tak jest, nie? Ja to wiem, bo raz wzywałam sto dwanaście i mi półtorej godziny zajęło im to jechanie do mnie, do mojej mamy konkretnie, bo ona tutaj schodziła trochę i po prostu, wiecie, nie umieliśmy sobie z nią poradzić, musiałam dzwonić na pogotowie. Po czym pogotowie przyjechało i dało mi opierdol. Jakim prawem ja wzywam pogotowie, kiedy mojej mamy nic nie jest, nie? Niby. Ja już nie wiedziałam, co mam zrobić po prostu, nie? To było kilka dni przed świętami. Ja rozumiem irytację yy, pracowników tutaj tego, bo powiedzieli mi potem, że powinnam dzwonić na opiekę tą taką, wiecie, jakby yy, opiekę medyczną w najbliższym szpitalu, ale ja nawet o tym nie wiedziałam, więc wolałam dzwonić po nich, niż potem mieć zgon mojej mamy, nie? A dostałam po prostu pierdol od y, tego, od pogotowia, że jakim prawem ja ich wzywam i w ogóle, och, och, och. Okropne to było dla mnie doświadczenie i od tego czasu staram się raczej nie wzywać karetek.
Dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego zgłoszenie przyjęła doświadczona operatorka Natalia Majewska.
Ona jest fajna, jest taka do rany przyłóż po prostu według mnie, z twarzy przynajmniej. Nie wiem jak z charakteru, ale z twarzy mówię, że jest taka bardzo fajna.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer czternaście, w czym mogę pomóc?
Ona nie żyje, zabiłem ją!
To dzwoń na policję dziewięć dziewięć siedem. Czy ja powiedziałam dziewięć dziewięć siedem wcześniej? Bo policja to jest <laughs> dziewięć dziewięć siedem mi się wydaje, nie? Czekajcie. Numery alarmowe.
Y, Skąd pan dzwoni?
Konwaliowa pięć.
Jak się pan nazywa?
A co to ma za znaczenie? Wysyłajcie pieprzoną karetkę, no!
Proszę mi podać swoje imię i nazwisko. Takie są procedury.
Tomasz
Jak dzwonicie na sto dwanaście, zapamiętajcie jedną rzecz. Nigdy nie musicie podawać swoich danych, jeżeli nie chcecie. Jeżeli, nie wiem, ktoś z was umiera, to wtedy wiecie, to jesteście wy i musicie podać te dane, tak? Ale jeżeli ktoś na przykład i nie chcecie powiedzieć kto, macie prawo odmówić, powiedzieć, że to nie jest pani sprawa lub pana sprawa, nie podam wam danych, chcę zrobić to anonimowo. Tyle, więc jeżeli widzicie cokolwiek, co się dzieje złego, dzwońcie i mówcie, że chcecie zrobić anonimowo. Tyle.
Brzękowski.
Proszę mi powiedzieć, co się stało.
Przyszedłem do mojej dziewczyny, a ona leży nieprzytomna, łyknęła jakieś prochy, no proszę, no niech pani kogoś przyśle, no.
Stało.
Dobrze, ja już wysyłam karetkę.
Ej, a co by było, jakby on, by on zadzwonił na pogotowie, a ona by udawała nieprzytomną, to nie powinno go jakoś obciążyć? Finansowo chociażby? Hmm.
Moja wina, Jezus, zabiłem Ją, no zabiłem, to wszystko przeze mnie, no.
Panie Tomku, spokojnie, proszę się skupić, dobrze? Działamy.
Co?
Skąd wiesz, że jest nieprzytomna? Nie sprawdzałeś tego do końca.
Co mam robić?
Proszę sprawdzić, czy ona oddycha. Proszę przybliżyć swoje ucho do ust poszkodowanej.
I przypierdoli całej siły bokiem głowy prosto w jej twarz. Ja jestem okropna, ja pierdolę, ja jestem głupia dzisiaj. O, Jesus, głupie pomysły, głupie. Nie róbcie tak.
I czy pan wyczuwa oddech?
<laughs> Tak, i, i czuję alkohol. O. Mam butelkę po nalewce.
Ja pierdolę, po nalewce, kurwa. Czy ty wiesz, jak nalewka wygląda? To nie jest nalewka, to jest wódka. Misiu, pysiu, kolorowy, mój kochany, cudowny. Mua. Wódeczka jest taka, a naleweczka jest. Mm. No nie do końca dobra w smaku, według mnie wódeczka jest taka. Zwłaszcza z drineczkiem takim pysznym. Mm, lubię. Like it. Się nachlałam kuźwa na tym, jak byłam na wakacjach z rodziną ostatnio, to wiem. Wiecie co, może ja się zamknę po prostu i oglądajmy, już nie będę opowiadać moich prywatnych rzeczy z życia prywatnego. Co ile chlam i w ogóle, bo to się potem źle skończy i na mnie odbije. W każdym bądź razie, to jest nalewka, to nie jest nalewka. To jest nalewka, to nie jest nalewka, czego nie rozumiesz.
Setka, więc dużo nie wypiła.
O, kolejna rzecz takich ciekawszych. Każda ilość alkoholu szkodzi na mózg i na, uwaga, jak weźmiecie leki, to każda ilość może was zabić tak naprawdę. Nie wiem, czy weźmiecie łyk, czy weźmiecie całą flaszkę zero przecinek siedem, czy weźmiecie, nie wiem, dwadzieścia pięć mililitrów, czy wypijecie pięć łyków. Każda ilość alkoholu może człowieka zabić. Kropka. Z odpowiednimi lekami oczywiście, nie? Bo wiadomo, że jak weźmiecie, a popijecie go wódką, to wam nic nie będzie, ale... I nie róbcie tego, bo was dojadę!
E, Rozumiem. E, Mogę ci mówić po imieniu?
Nie.
Jak się pan nazywa?
Tomasz Brzęczyszczykiewicz.
Name und Vorname?
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Tomasz Brzękowski!
Daj mi nazwę leku, który zażyła twoja dziewczyna.
A, Limertol, czy jakoś tak, nie wiem. Etykieta jest czymś zalana.
Dobra, okej, już rozumiem, wszystko jasne.
Czy tu jest napisane? Czekajcie. Walinemik Mixion. Walinem Li... Lixion chyba. Lixion. Lixiol, dobra, L na końcu jest.
Ja mówię, dlaczego ja to nie umiesz? Chłopie, ja jestem niepełnosprawna, jesteś zdrowy. Serio!
Alkohol może wzmagać działanie niektórych środków uspokajających lub nasennych, szczególnie benzodiazepin. Niestety właśnie do tej grupy zaliczał się ten lek. Dobrze, posłuchaj, połóż ją w pozycji bezpiecznej.
Ale ja nie umiem tego robić, no.
O Jezu, na boku. Na boku nogę musicie bardziej zgiąć. O Boże, serio, ja muszę uczyć ludzi, jak się chodzi w pozycji bezpiecznej.
Nogi ma wyprostowane. Rękę bliższą nam układamy pod kątem prostym w stosunku do ciała, a następnie zginamy ją w łokciu tak, aby dłoń ręki była skierowana do góry. Splatamy naszą dłoń z dalszą dłonią poszkodowanego, przekładamy w poprzek jego klatki piersiowej i przytrzymujemy ją przy bliższym nam policzku. Chwytamy za dalszą nogę na wysokości kolana i zginamy ją, nie odrywając stopy poszkodowanego od podłoża. Przytrzymując dłoń dociśniętą do policzka, pociągamy za nogę tak, aby poszkodowany obrócił się na bok w naszym kierunku. Odchylamy głowę do tyłu, aby poprawić drożność dróg oddechowych i ułatwić oddychanie. Jeżeli mamy taką możliwość, okrywamy poszkodowanego na przykład kocem, aby nie doszło do wychłodzenia organizmu. Poszkodowany może leżeć na jednym boku trzydzieści minut, potem zmieniamy bok.
Dlatego, żeby się pacjent nie zadławił śliną albo czymś takim, bo potem są różnego rodzaju debilizmy, w stylu do ja nie umiem ułożyć. Uczcie się z kusinką, to będziecie wszystko wiedzieć po prostu, nie? Odcinek strasznie będzie edukacyjny.
Połóż ją na boku. Głowa lekko odchylona do tyłu. Masz?
Ale ona cały czas ma to w żołądku, no. Może pani kogoś przysłać?
Powinni zaraz dojechać.
A skąd ty wiesz, co ona wzięła, skoro nawet nie jest powiedziane w formie dosłownej i jak... Boże, nie powiedział ci nawet nazwy tego leku do końca, więc ty nawali jest pewnie w chuj tych leków.
Nie, nie, tak nie może być. Olga, ty musisz to wyżygać.
Tomek, nie rób tego, nie wolno tego robić. Możesz jej tylko zaszkodzić. Zostaw ją, połóż.
A niby dlaczego, dlaczego niby nie może wyżygać leków? Czy to się tak powinno właśnie zrobić? No powinno mieć detoksykację żołądkową swoją własną, to jest bez sensu.
Prowokować u osoby nieprzytomnej, ponieważ istnieje ryzyko zachłyśnięcia.
W takiej sytuacji, jeśli tylko poszkodowany jest przytomny, należy poczekać na przyjazd ratowników.
Otwieraj usta, Olga.
Ja pierdzielę. To jest kurwa w chuj błędów. Jakby to było, nie wiem, coś co by jej faktycznie, nie wiem, tam wiecie, miało zaszkodzić jakaś, jakaś rzecz w środku ust albo cokolwiek, ale jeżeli ona się położyła, nie jedząc wcześniej, ani tym bardziej, nie wiem, nie wiem, nie popijając ani nic takiego, nic takiego nie robiąc, to wtedy mógłby być problem, nie? Bo mogłaby się udławić i wtedy też musicie sprawdzić drogi oddechowe, otwierając osobie usta i zęby. Patrzycie do środka. Gówno, prawda?
Zdurniałeś, gdzie te łapy?
Co?
Tomek, co tam się dzieje?
Olga, ty żyjesz?
Według mnie przynajmniej, jeżeli osoba nie połknęła nic żrącego, a leki, to kładziemy osobę na boku, wkładamy jej palce i czekamy, aż wyżyga. Po prostu wszystko. Tylko nie możemy je podnosić, bo wiadomo, wtedy może dojść do zachłyśnięcia, ale ogólnie to nie powinno tak być.
Co tam się dzieje?
Olga, ty żyjesz?
<laughs> Zabiłem ją go.
O ja, taka wredna krowa.
Ja się nasłuchałam.
Co ty gadasz?
Ale wredna krowa.
Jesteś nienormalna w ogóle, jak mogłaś mi to zrobić, no?
Oh my god.
W ogóle wzięłaś te leki? Dziewczyno, ogarnij się, no.
Tomek, co się tam dzieje?
A co miało się stać? Hmm, pomyślmy, pokłócił się z dziewczyną. Słyszałeś przed chwilą.
Jezu, oszalałaś chyba, w ogóle połączyłaś leki z alkoholem?
Nic mi się nie stało. Chciałam się tylko trochę wyluzować. Nie zabijałabym się na pewno już nie z twojego powodu.
Z powodu! Z powodu się nie zabiłaś. Dobrze, okej, spoko.
Na pewno już nie z twojego powodu.
To, to, to jaki był twoim zdaniem powód, żeby zrobić coś takiego?
Przepraszam, ty się mnie jeszcze pytasz? Ci pokażę, jaki był powód.
No, proszę.
Pokażę ci.
No dawaj, dawaj powód, piękna. Zaraz go konfrontujemy.
Panowie, wchodzimy, jest konfrontacja.
Damian, chodźmy.
Wchodzimy, będzie konfrontacja.
Masz piękne ciało, Klaudia. Szkoda, że nie znamy się bliżej. Dziwisz mi się? Świnia.
To jest takie węszenie, dosłownie węszenie. Po pierwsze, po drugie, skąd ona miała tego es em es-a? Bez sensu. A, bo, bo powiedziane, no dobra. On jego przesłał przypadkiem.
Mi się? Świnia.
Błagam cię, Klaudia jest moją koleżanką i ma duże kompleksy, no chciałem ją tylko pocieszyć.
Klaudia z reguły mają kompleksy, więc nie zwalałabym tego, czy to prawda, czy nie. Najlepiej do niej zadzwonić, zapytać, pogadać. Przegadać temat przede wszystkim, a nie pieprzyć głupoty.
Palant. Nic więcej nie mam ci do powiedzenia.
Nie. Karetka już nie będzie potrzebna. Dziękuję za pomoc.
Tomasz! No nie, no rozłączył się.
To było dla ciebie, ale jesteś nienormalna.
Moja głowa.
I żyli długo i szczęśliwie, bo każdy osobno. Koniec odcinka.